Witajcie, szanowni państwo, w kolejnym politycznym komentarzu. W polskim życiu publicznym od lat narastało poczucie, że wymiar sprawiedliwości tkwi w impasie. Kolejne rządy składały obietnice naprawy sądów, lecz realnych rezultatów brakowało. Obywatele widzieli coraz dłuższe kolejki, coraz większą niepewność co do statusu sędziów, a wraz z nią chaos prawny, w którym dwa sądy tego samego szczebla potrafiły wydać sprzeczne decyzje na temat tego, kto w ogóle ma prawo orzekać. W tym pejzażu bezradności, przeciąganych konsultacji i politycznych przepychanek, decyzja prezydenta Karola Nawrockiego o odmowie nominacji kilkudziesięciu sędziom uderzyła jak grom z jasnego nieba. Po raz pierwszy od dawna ktoś zdecydował się na ruch, który, niezależnie od tego, czy się go popiera, czy nie, ma wymiar realny, a nie tylko deklaratywny. Sędziowie mają orzekać, a nie zajmować się polityką i wykluczaniem siebie nawzajem z orzekania.
Zdaje się, że nie wiedzą o tym wszyscy ministrowie, ale zgodnie z artykułem 179 Konstytucji prerogatywą prezydenta Rzeczpospolitej jest nominowanie sędziów. Każdego kolejnego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Każdy więc nominowany przez prezydenta Rzeczpospolitej sędzia jest sędzią Rzeczpospolitej, który ma w imieniu Rzeczpospolitej zgodnie z konstytucją i zgodnie z systemem konstytucyjno-prawnym, a więc zgodnie z ustawami także ma podejmować decyzje i wydawać wyroki w imieniu Rzeczpospolitej. To, drodzy Państwo, jest tak mocna prerogatywa prezydencka i co wiemy z konstytucji, prerogatywa nie wymagająca nawet w decyzjach kontrasygnaty premiera Rzeczpospolitej, więc jest to bardzo mocna kompetencja konstytucyjna prezydenta Rzeczpospolitej. Tym samym każdy sędzia nominowany przez moich poprzedników przez wiele lat, drodzy Państwo, a także przeze mnie, każdy nominowany sędzia jest sędzią Rzeczpospolitej Polskiej.
To właśnie ta konkretność odróżnia działania prezydenta od działań rządu Donalda Tuska w obszarze sądownictwa. Gdy koalicja rządząca kreśliła od miesięcy wielkie plany reformy, w rzeczywistości ugrzęzła w proceduralnych niepowodzeniach. Słyszeliśmy szumne zapowiedzi ustaw, które miały przywrócić praworządność, lecz po dziś dzień, mimo upływu 2 lat, nie przeszła przez parlament ani jedna kompleksowa regulacja rozwiązująca jakikolwiek z palących problemów. Co więcej, rządowi nie udało się nawet utrzymać na stanowisku jednego ministra sprawiedliwości. Najpierw Adam Bodnar zderzył się z politycznymi realiami i konfliktami wewnętrznymi, a następnie zastąpił go Waldemar Żurek, równie deklaratywny, równie przepełniony hasłami i równie nieskuteczny legislacyjnie.
I oto na tym tle pojawia się prezydent Nawrocki, który mówi wprost: nie podpisze nominacji sędziów, którzy swoim działaniem podważają spójność systemu prawnego, sprzyjają chaosowi lub działają w sposób sprzeczny z obowiązującym porządkiem. To nie była decyzja wygodna. To nie była decyzja, po której można było oczekiwać oklasków. Była jednak decyzją. To fundamentalna różnica wobec rządu, który wciąż zasłania się tym, że potrzebuje czasu, konsultacji, kolejnych analiz. O ile można zaakceptować, że reformowanie prawa jest procesem złożonym, o tyle trudno rozgrzeszyć fakt, że przez tak długi czas nie udało się doprowadzić do głosowania ani jednej ustawy systemowej, choć koalicja rządząca regularnie przekonuje, że posiada parlamentarną większość. Prezydent Nawrocki wyciągnął wnioski z sytuacji, której obywatele mają zwyczajnie dość. Gdy sędziowie spierają się z sędziami, gdy jedni próbują wykluczyć drugich z orzekania, gdy w zależności od sądu i składu można uzyskać zupełnie odmienną ocenę statusu prawnego, to nie abstrakcyjna debata prawnicza ponosi za to konsekwencje, lecz zwykli ludzie. Ci, którzy czekają na rozwody, na sprawy opiekuńcze, na sprawy spadkowe, na odszkodowania, na rozstrzygnięcia związane z ich majątkiem i życiem. Chaos w sądach nie jest problemem teoretycznym. On uderza w czas, pieniądze i poczucie bezpieczeństwa każdego obywatela. I to właśnie ten chaos stał się dla prezydenta impulsem do działania.
Jedni sędziowie kwestionowali status drugich. Nie od tego są sędziowie w Rzeczpospolitej, żeby zajmować się statusem swoich kolegów, ale od tego, aby zgodnie z nominacją prezydenta, zgodnie z konstytucją i zgodnie z polskim prawem wydawać wyroki.
Warto zwrócić uwagę na reakcję przeciwników tej decyzji. Waldemar Żurek, od lat jeden z najbardziej medialnych przedstawicieli środowiska sędziowskiego, natychmiast ogłosił, że odmowa nominacji jest polityczna. Jeśli te 46 osób przeszło przez neo-KRS, a prezydent im odmówił, bo była wadliwie ukształtowana Krajowa Rada Sądownictwa, to mogę tylko przyklasnąć prezydentowi. Jeśli są jakieś inne przesłanki, a tak wynika z wypowiedzi szefa kancelarii, że prezydent ma decydować, kto jego zdaniem kwestionował status czy łamał konstytucję, to by zupełnie przesuwało punkt ciężkości na głowę państwa i było moim zdaniem działaniem sprzecznym z konstytucją, skomentował. Tymczasem trudno o bardziej polityczne zachowanie niż to, które sami sędziowie prezentowali w ostatnich latach, wdając się w otwarte spory, wywiady, publiczne manifestacje i wzajemne kontestowanie swoich statusów.
Minister Żurek reprezentuje tę część środowiska, która od dawna zdążyła przyzwyczaić opinię publiczną do sądów jako sceny walki politycznej, a nie miejsca spokojnego i niezależnego wymierzania sprawiedliwości. Jego natychmiastowa krytyka prezydenta tylko potwierdziła, że nieważne jakie rozwiązanie zostanie zaproponowane, jeśli nie pochodzi z określonego obozu politycznego, zostanie odrzucone w całości. A podobnie premier Donald Tusk, zamiast skorzystać z okazji i pokazać, że obie władze mogą wspólnie pracować nad uzdrowieniem sądownictwa, wybrał drogę najprostszą i najwygodniejszą – zaprzeczanie. Oznajmił, że decyzje prezydenta prowadzą do tego, aby w Polsce nie było niczego, nawiązywał tu do głośnego spotu wyborczego Krzysztofa Kononowicza. A jednak to rząd Tuska, mając wszystkie narzędzia legislacyjne, nie rozwiązał przez ten czas absolutnie niczego. Nie zaproponował projektu, który zatrzymałby wzajemne wykluczanie się sędziów. Nie zaproponował projektu, który przywróciłby sprawność postępowań sądowych. Nie zaproponował nawet projektu, który uporządkowałby status tak zwanych neosędziów, o których przedstawiciele koalicji mówili nieustannie od pierwszego dnia po wyborach. Zamiast tego wprowadzono sądownictwo w jeszcze większy paraliż, wywołując efekt domina. Każdy sędzia zaczął się oglądać na innych. Każdy wyrok stał się potencjalnie sporny. Każdy skład orzekający potencjalnie wadliwy. W tej sytuacji głos prezydenta, twardy, jednoznaczny i konsekwentny, brzmi jak próba przywrócenia powagi funkcjonowaniu państwa. Można oczywiście dyskutować o skali tej decyzji i o jej konsekwencjach, ale trudno zaprzeczyć, że jest to krok realny. Nie zasłona dymna, nie kolejne okrągłe hasło, nie przerzucanie odpowiedzialności między resortami a komisjami. To gest, który jasno sygnalizuje, jeśli państwo ma działać, jego fundamenty muszą być stabilne. A fundament wymiaru sprawiedliwości zaczyna się od zaufania do sędziów, którzy nie używają swojej pozycji jako narzędzia politycznej presji ani personalnych rozgrywek.
Jestem, drodzy Państwo, uczciwy w wypełnianiu tej deklaracji, bowiem już 6 sierpnia, gdy byłem zaprzysięgany na prezydenta Rzeczpospolitej, dałem najpierw pierwsze słowny komunikat w odniesieniu do tego, jak będę w tych sprawach postępował. Mówiłem jasno, że przez najbliższe 5 lat sędziowie, którzy kwestionują porządek konstytucyjno-prawny Rzeczpospolitej Polskiej, nie mogą liczyć ani na awans, jeśli będzie zależał od prezydenta, ani na nominację sędziowską. To były słowa. Minęły 3 miesiące od moich słów i od przestrzeganiem sędziów Rzeczpospolitej, żeby nie ulegali tym wariactwom, które wyprawia pan minister sprawiedliwości. Dzisiaj już to nie są tylko słowa, tylko konkretne decyzje, a więc odsyłamy nominacje sędziowskie. Brak zgody przez najbliższe 5 lat. Żaden sędzia, który kwestionuje konstytucyjne uprawnienia prezydenta, polską konstytucję i polski system prawny, nie może, drodzy państwo, liczyć na nominację. Dziękuję państwu bardzo.
Donald Tusk po tej decyzji prezydenta jest w wyraźnej rozsypce. Próbuje odwracać uwagę swoimi sukcesami, które później są demaskowane jako kolejne kłamstwa, nawet przez jego dotychczasowych zwolenników, jak choćby demagog. Czyżby premier szykował się do jakiejś ewakuacji? Karol Nawrocki dość ostro mu się postawił, czego chyba się nie spodziewał, bo najbardziej zajadli poplecznicy Donalda Tuska powiązani z Romanem Giertychem znowu zaczęli podnosić temat liczenia głosów w wyborach, co tylko naraża premiera na śmieszność. Widać tu pewną bezsilność. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Zgadzacie się z Karolem Nawrockim? A jeśli zechcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.